Cześć! Dzisiaj zbiór ciekawostek, bugów i trików w Risen. Zapraszam do oglądania. Aby dostać się do magazynu Inkwizycji, należy wejść tutaj, trochę się powspinać. Ja źle skoczyłem, ale dało radę. I czas na grabież towarów. Rów, rów, rów. Jeżeli się kiedyś zastanawiałeś, co to jest za posąg w Harbour City, w mieście portowym w Risenie, to musisz sobie tak wskoczyć, lewitując na pochodnie, a potem co chwilę robisz lewitację i lewitację, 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 tak cały czas aż do samej góry. Teraz takie szybkie, ukryte miejsce, gdzie można dojść z dwóch stron, jak widzicie, tu i tu. I znajdziemy tam taki tam liścik, możemy se rudę wykopać. Na nieskończony exp i nieskończone pieniążki w Risenie. Dajemy mu zioło, bo on od nas kupuje zioło po 10 sztuk, 70 sztuk złota. I sprzedajemy mu, sprzedajemy ile mamy, wszystko ile wlezie. A potem go lejemy, zabieramy mu zioło, tak, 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 zabieramy mu zioło i jak wstanie, to mu sprzedajemy jeszcze raz po prostu. Bardzo prosta technika, a normalnie takie efekty, no, dobra. Tutaj widzimy taki prosty triczek, jak sobie wejść szybciutko do cmentarza, nie mając żadnych gildii, umiejętności ani pozwolenia. To akurat taka średnio ciekawa ciekawostka, ale można se pójść po te talerze, no bo w sumie no to... Tutaj taki kolejny bug ze strony gierki, że można sobie kogoś wypchnąć do morza. Dobra, a w tym momencie pokazuję wam, jak trzeba wejść do willi Dona w mieście. Okej, a teraz sztuczka, triczek, jak wejść sobie do miasta, nie mając pozwolenia na wchodzenie do miasta i nie dając 100 sztuk złota temu frajerowi z głównej bramy. No nie do końca frajerowi, bo w sumie inaczej byśmy nie weszli, gdyby nie on. To znaczy byśmy weszli, ponieważ... A, no tak. To co widać. Jeśli próbowaliście kiedyś pokonać te kraty, to nie biegnie się tam na pałę, tylko się włącza shifta i się tam spokojnie idzie. To wszystko. Może się komuś przyda, może się komuś spodobało.